Jak podają najnowsze badania, naukowcy testują nową metodę walki z Alzheimerem. Czy to koniec tej choroby? Stworzono nową wersję witaminy K, która może chronić nasz mózg przed neurodegeneracją. Osoby z ADHD są bardziej kreatywne. Jak to można wykorzystać? Oraz silne przyjaźnie spowalniają proces starzenia się. Czy to koniec choroby Alzheimera? Choroba Alzheimera to rodzaj demencji. Oznacza to, że stopniowo pogarsza się pamięć, myślenie, orientacja i zdolność do wykonywania codziennych czynności. Najczęściej dotyczy osób starszych. Jednym z głównych problemów w chorobie Alzheimera jest zaburzenie prawidłowego funkcjonowania mechanizmów oczyszczających mózg ze szkodliwych substancji. W mózgu osób z Alzheimerem zaczynają gromadzić się nieprawidłowe białka. Uszkadzają one neurony, czyli komórki nerwowe. To właśnie one odpowiadają za przekazywanie informacji w mózgu. Są to głównie beta-amyloid, to białko, które tworzy blaszki amyloidowe między komórkami nerwowymi. Te blaszki utrudniają przekazywanie sygnałów między neuronami. Białko tau. Wewnątrz neuronów zaczyna się ono skręcać w splątki, tak zwane sploty neurofibrylarne. W zdrowym mózgu białko tau pomaga utrzymać strukturę neuronów. Gdy się psuje, neurony tracą kształt i przestają działać poprawnie, aż do momentu, gdy obumierają. Jak to wpływa na mózg? Z czasem giną coraz większe grupy neuronów, połączenia między nimi zanikają, a mózg się kurczy. Dzieje się to szczególnie w obszarach odpowiedzialnych za pamięć, takich jak hipokamp. Dlatego osoba chora zaczyna zapominać wydarzenia, mieć trudności z rozpoznawaniem ludzi i miejsc oraz traci orientację i zdolność planowania. Leki na Alzheimera to głównie przeciwciała monoklonalne, wytworzone laboratoryjnie, takie jak lecanemab i donanemab. Celują one w usuwanie niepotrzebnego beta-amyloidu z mózgu, spowalniając proces choroby. Oprócz nich trwają prace nad innymi terapiami, takimi jak eksperymentalna szczepionka przeciwko białku tau oraz nowy doustny lek Zunwel na łagodne i umiarkowane stadium choroby. Europejska Agencja Leków, EMA i Komisja Europejska zarejestrowały już lecanemab do stosowania we wczesnych stadiach choroby Alzheimera, ale z określonymi ograniczeniami. Chociaż leki takie jak lecanemab i donanemab mogą w pewnym stopniu spowolnić objawy choroby Alzheimera, nie są w stanie odwrócić choroby ani zatrzymać jej postępu, niezależnie od tego, jak bardzo starają się naukowcy. Badacze za pomocą nanocząsteczek próbują przemycać leki na chorobę Alzheimera przez barierę krew-mózg, czyli przez fizyczną i biochemiczną granicę między naczyniami krwionośnymi a tkanką nerwową, która chroni ośrodkowy układ nerwowy przed szkodliwymi substancjami, takimi jak toksyny i patogeny. Inne podejście mają naukowcy z Chin i Hiszpanii, którzy opublikowali swoje najnowsze badanie w czasopiśmie Signal Transduction and Targeted Therapy.
Zamiast próbować przemycać leki do mózgu, starają się pomóc beta-amyloidowi wydostać się z mózgu. Naukowcy naprawili naturalną bramę do mózgów myszy, umożliwiając usunięcie zlepów i splątków związanych z chorobą Alzheimera. Po zaledwie 3 wstrzyknięciach ich nowego leku, myszy z pewnymi genami imitującymi chorobę Alzheimera wykazały odwrócenie kilku kluczowych cech patologicznych. W ciągu kilku godzin od pierwszego wstrzyknięcia w mózgach zwierząt zaobserwowano prawie 45% redukcję zlepów blaszek beta-amyloidu charakterystycznych dla choroby Alzheimera. Myszy wcześniej wykazywały oznaki pogorszenia funkcji poznawczych, ale po wszystkich 3 dawkach zwierzęta radziły sobie równie dobrze ze swoimi zdrowymi rówieśnikami w zadaniach związanych z uczeniem się przestrzennym i pamięcią. Wykorzystując nanocząsteczki nie jako bierne nośniki leków, lecz jako aktywne czynniki zmian, naukowcy zmienili przepływ ruchu przez barierę krew-mózg, przywracając usuwanie blaszek amyloidowych u myszy. Gdy gromadzą się toksyczne cząsteczki, takie jak beta-amyloid, choroba postępuje. Ale gdy układ naczyniowy jest w stanie ponownie funkcjonować, zaczyna usuwać beta-amyloid i inne szkodliwe cząsteczki, umożliwiając całemu układowi przywrócenie równowagi. Korzyści te utrzymywały się co najmniej 6 miesięcy. Te wyniki badań przedklinicznych nie gwarantują sukcesu u ludzi, ale stanowią zachęcający początek, który według autorów zwiastuje nową erę w badaniach nad lekami. Jak twierdzi międzynarodowy zespół badawczy, ich nowatorskie podejście potwierdza rodzącą się hipotezę, że bariera krew-mózg jest osłabiona lub upośledzona w przypadku choroby Alzheimera, co prowadzi do gromadzenia się produktów przemiany materii. Julia Dudley, kierownik do spraw badań w Alzheimer's Research UK, która nie brała udziału w obecnych badaniach, twierdzi, że jest za wcześnie, aby stwierdzić, czy ta strategia sprawdzi się u ludzi. Myszy nie mają takiego samego układu naczyń krwionośnych mózgu jak ludzie, a obecne badanie dotyczy tylko bardzo specyficznego podtypu demencji występującego u niewielkiej liczby gryzoni. Dudley twierdzi jednak, że wyniki te stanowią kolejny dowód na to, że naprawa samej bariery krew-mózg może stanowić nowy sposób leczenia choroby Alzheimera. Tego typu badania, choć wciąż na wczesnym etapie, są kluczowe do znalezienia lekarstwa na Alzheimera. Obecnie znalezienie skutecznych metod leczenia choroby Alzheimera okazuje się bardzo trudne. Czy witamina K może chronić mózg? Witamina K, odpowiedzialna w dużej mierze za krzepnięcie krwi i zdrowie kości, ma też drugie oblicze. Może odgrywać ważną rolę w ochronie i regeneracji komórek mózgowych. I tu wkraczają naukowcy z Instytutu Shibaura w Japonii, którzy właśnie zrobili duży krok naprzód. Opracowali nowe, syntetyczne wersje witaminy K, które działają nawet trzykrotnie silniej niż ta naturalna.
Badacze stworzyli aż 12 nowych, tzw. analogów witaminy K, czyli lekko zmodyfikowanych wersji cząsteczki. Połączyli ją m.in. z kwasem retinowym, czyli aktywną formą witaminy A, który sam z siebie wspiera rozwój neuronów. Jeden z tych hybrydowych związków okazał się wyjątkowy. Jest trzykrotnie skuteczniejszy w przekształcaniu komórek macierzystych w neurony niż normalna witamina K. Naukowcy nazwali go Novel Vitamin K. Nowo zsyntetyzowane analogi witaminy K wykazały około trzykrotnie większą skuteczność w indukowaniu różnicowania neuronalnych komórek progenitorowych w neurony. Oznacza to, że mogą one pomóc w odbudowie utraconych neuronów, np. w chorobie Alzheimera. Zespół przyjrzał się dokładnie, w jaki sposób witamina K wpływa na neurony. Odkryto, że proces ten zachodzi poprzez specjalny receptor w komórkach nerwowych zwany mGluR1. To receptor, który pomaga neuronom komunikować się między sobą. Co ciekawe, wcześniejsze badania pokazały, że gdy go brakuje, u myszy pojawia się zaburzenie ruchowe i poznawcze, podobne do tych w chorobach neurodegeneracyjnych. To właśnie z tym receptorem Novel Vitamin K wiąże się bardzo silnie, co może tłumaczyć jej zwiększoną aktywność neuroprotekcyjną. Naukowcy sprawdzili też, czy nowy związek może rzeczywiście dotrzeć do mózgu. W eksperymentach na myszach Novel Vitamin K bez problemu przekraczała barierę krew-mózg i utrzymywała się tam dłużej niż zwykła witamina K. Co więcej, organizm łatwiej przekształcał ją w aktywną formę MK4, odpowiedzialną za większość korzystnych efektów biologicznych. Dlaczego jest to ważne? Utrata neuronów to jeden z głównych problemów w chorobach takich jak Alzheimer czy Parkinson. Obecnie leki jedynie spowalniają rozwój choroby, nie potrafią odbudować zniszczonych komórek. Jeżeli więc uda się opracować terapię na bazie nowych analogów witaminy K, moglibyśmy mówić o zupełnie nowym podejściu do leczenia chorób neurodegeneracyjnych. Lek na bazie witaminy K, który spowalnia postęp choroby Alzheimera lub łagodzi jej objawy, mógłby znacząco poprawić jakość życia pacjentów i ich rodzin, podsumowuje dr Hirota, jeden z prowadzących badanie. Na razie badania są na etapie przedklinicznym, ale wyniki dają ogromne nadzieje. Jeśli nowe testy potwierdzą skuteczność Novel Vitamin K u ludzi, może to być przełom w medycynie regeneracyjnej mózgu. Osoby z ADHD są bardziej kreatywne. Czy rozkojarzenie może być darem? Nowe badania pokazują, że osoby z ADHD, zespołem nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, częściej wykazują ponadprzeciętną kreatywność. Odkrycia te zaprezentowano na kongresie ECNP w Amsterdamie, a badania prowadził dr Han Fang z Centrum Medycznego Uniwersytetu Radboud w Holandii.
ADHD kojarzy się głównie z problemami z koncentracją, nadpobudliwością i impulsywnością. Według nowych badań te same cechy mogą napędzać kreatywność. Zespół Fanga przebadał ponad 750 osób w dwóch niezależnych eksperymentach. W każdej grupie osoby z ADHD częściej zgłaszały tak zwane błądzenie myśli, czyli momenty, gdy uwaga odpływa od zadania i kieruje się ku wewnętrznym rozmyślaniom. Badacze rozróżniają dwa typy tego zjawiska. Spontaniczne błądzenie myśli, kiedy umysł po prostu dryfuje bez celu, przeskakując z tematu na temat. Celowe błądzenie myśli, kiedy świadomie pozwalasz swoim myślom pójść w innym kierunku, by zobaczyć, dokąd cię zaprowadzą. Okazało się, że osoby z ADHD częściej doświadczają obu form, ale to celowe błądzenie myśli miało najsilniejszy związek z kreatywnością. Jak to sprawdzono? Uczestników poproszono o wykonanie testów kreatywności, np. o wymyślenie jak największej liczby nietypowych zastosowań dla codziennego przedmiotu, jak cegła czy spinacz biurowy. Osoby z większą ilością cech ADHD, takich jak impulsywność czy brak koncentracji, miały lepsze wyniki twórcze. Im częściej ich umysł błądził, tym ciekawsze mieli pomysły. Dr Fang podkreśla, że to odkrycie ma praktyczne zastosowanie. Zamiast próbować całkowicie tłumić błądzenie myśli u osób z ADHD, można nauczyć się je świadomie wykorzystywać. W psychoedukacji można tworzyć programy, które pomagają przekuć spontaniczne pomysły w kreatywne rezultaty, np. w sztuce, projektowaniu czy nauce. W terapii techniki uważności mindfulness można dostosować tak, by nie wyłączać myślenia, ale kierować je w bardziej produktywny sposób. Jak mówi dr Fang, błądzenie myśli może być czynnikiem, który łączy ADHD z kreatywnością. To, jak je wykorzystamy, może zmienić sposób, w jaki postrzegamy i leczymy ADHD. Komentując wyniki, profesor Klaus-Peter Lesch z Uniwersytetu w Würzburg zauważa, że błądzenie myślowe jest jednym z kluczowych zasobów, na których opiera się niezwykła kreatywność wysoko funkcjonujących osób z ADHD. To czyni je cennym atutem dla naszego społeczeństwa i przyszłości naszej planety. Innymi słowy, to co często postrzegamy jako rozproszenie lub brak skupienia, może być w rzeczywistości innym sposobem przetwarzania świata, a z tego sposobu rodzą się pomysły, które zmieniają rzeczywistość. Więc następnym razem, gdy twój umysł odpłynie gdzieś daleko, to nie karć go. Może właśnie wtedy zrodzi się w tobie jakiś wielki pomysł. Silne przyjaźnie spowalniają proces starzenia się. Nowe badanie opublikowane w październikowym numerze czasopisma Brain, Behavior and Immunity Health pokazuje, że ludzie z silniejszymi i trwalszymi relacjami społecznymi starzeją się wolniej, dosłownie na poziomie komórkowym. Zespół badaczy pod kierownictwem Anthony'ego Onga z Uniwersytetu Cornell przeanalizował dane ponad 2100 dorosłych uczestników długofalowego badania MIDUS Midlife in the United States.
Naukowcy skupili się na tak zwanych zegarach epigenetycznych. To biomarkery, które pozwalają oszacować, ile lat tak naprawdę ma Twój organizm, niezależnie od tego, co pokazuje metryka. Wykorzystano dwa najdokładniejsze z nich: GrimAge i Dunedin Pace. Osoby, które miały silniejsze więzi społeczne i wsparcie emocjonalne, wyglądały biologicznie młodziej w obu pomiarach. Badacze uwzględnili cztery obszary: ciepło i wsparcie, jakie otrzymaliśmy od rodziców w dzieciństwie, więź ze społecznością i sąsiadami, udział w życiu religijnym lub wspólnotowym, stałe wsparcie emocjonalne od przyjaciół i rodziny. To, jak budujemy i utrzymujemy relacje przez lata, dosłownie wpływa na nasze DNA. Wyniki pokazały, że osoby z większą społeczną przewagą miały niższy poziom interleukiny 6, czyli cząsteczki zapalnej powiązanej z chorobami serca, cukrzycą i demencją. Jak to działa? Wszystko sprowadza się do biologii stresu i zapalenia. Kiedy żyjemy w izolacji, organizm pozostaje w stanie gotowości, produkuje więcej hormonów stresu i białek zapalnych, co przyspiesza proces starzenia się komórek. Z kolei bliskie więzi społeczne działają jak naturalny bufor biologiczny. Uspokajają układ nerwowy, obniżają poziom stresu i wspierają regenerację organizmu. Jak obrazowo tłumaczy Ong, więzi społeczne działają jak konto emerytalne. Im wcześniej zaczniesz inwestować i im bardziej regularnie będziesz wpłacać, tym większe będą Twoje zyski. Nie tylko emocjonalne, ale i biologiczne. Oznacza to, że dbanie o relacje jest jednym z najskuteczniejszych sposobów na długowieczność. Nie chodzi o liczbę znajomych na Facebooku, ale o prawdziwe, autentyczne więzi, które trwają latami. To badanie wpisuje się w coraz silniejszy trend w nauce, który mówi, że zdrowe starzenie się nie jest kwestią tylko genów, diety czy ruchu, ale też relacji społecznych. Przyjaźń, empatia i wzajemne wsparcie nie tylko poprawiają samopoczucie, ale też spowalniają zegar biologiczny życia.